Witam wszystkich. Chciałem zaprosić bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Tym razem z kawerny w Piekarach. Obiekt nie jest długi, bo ma zaledwie 68 metrów, ale jest ciekawy i różni się od innych, które nagrywałem wcześniej. Zapraszam do zwiedzania. Kawerna posiada dwa otwory. My wchodzimy od otworu przy Wiśle. Odcinek wejściowy jest takim korytarzykiem, w którym nawet nie mogę się wyprostować. W tym miejscu znajduje się jakaś imprezownia pewnie okolicznej młodzieży, ponieważ panuje tutaj w miarę stała temperatura i nie pada na głowę. Znajdujemy się w takiej większej komorze teraz. Tutaj takie drugie poszerzenie. I wchodzimy do głównej komory, która zakręca praktycznie pod kątem prostym do wejścia. Ta sala jest dosyć obszerną, zresztą widać. Obiekt powstał pod koniec XIX wieku na zlecenie właścicieli pałacyku w Piekarach. Kawerna miała służyć do składowania żywności, ponieważ jest tutaj stała temperatura, dosyć chłodno, 8 stopni. I po prostu zrobili sobie taką piwnicę. Widać, że to pomieszczenie jest spore. Tam jest stronę wyjścia i pierwszego. Tutaj znajduje się taka mała wnęka, że tak powiem.
Tak mi się wydaje, że po prostu kawerna miała się kontynuować w tą stronę, ale albo zmienili zdanie, albo po prostu coś innego ich skłoniło do tego. Wracamy do głównej sali. A teraz znajdujemy się po drugiej stronie kawerny. Tutaj po prostu wysypuje się ziemia z jakiegoś otworu nieobudowanego tak naprawdę. Dlatego powstał taki zawał. Tam dalej za mną jest mur, ponieważ po drugiej stronie jest dom prywatny i po prostu sobie zamurowali kawałek kawerny, żeby mieć dalej piwnicę tak naprawdę. Stąd się właśnie wysypuje urobek. Tu jest mur. O, motor jakiś. Kawałek auta. I tam już po prostu widać dom. Dlatego my tam nie będziemy wchodzić przez to. Obiekt nie jest duży, ale różni się od wcześniej pokazywanych, ponieważ poprzednie obiekty miały cel militarny, zrobiło je wojsko i tak dalej. A ta kawerna jest obiektem prywatnym, służącym jako po prostu piwnica, a nie obiekt militarny. Wracamy teraz w stronę wyjścia kierowanego do Wisły. Bardzo mi się podobają ściany, mają taki dosyć regularny kształt, jakby się można było przyjrzeć. Ktoś bardzo dużo pracy musiał złożyć. Tutaj widać jeszcze jakiś ślad po wiertle. Cieńszym, a tam widziałem po drodze grubszym.
Tutaj chyba kolejny ślad po wiertle. Zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków z kawern, bunkrów albo jaskiń. Cześć!